Wiesz, nawet się cieszę, że tu jesteśmy.
Aw.
O nie, cofam moje słowa. Kaktus zepsuł całe wrażenie. Niepotrzebnie go dotykałaś. Zaraz go całkowicie rozbroję. Zaczynam. Uważaj, gdzie rzucasz igły, Kate. Ała, to boli. Gotowe. Już się nie boję go spróbować. Fu, obrzydliwy. Co to jest, Kate? Ogromny kaktus. To straszne. I jest cały twój. Boję się. Nie rób tego! Kate, dlaczego to zrobiłaś? Chciałam cię uratować, a teraz sama jestem w igłach.
Wow.
Moja ulubiona guma do żucia.
Ooh.
Oh my.
Wow, i to z nadzieniem. Super. Chcę jej jak najszybciej spróbować. Zobacz, co potrafię, Zak. Nieźle. Ciekawe, czy da się zrobić balona z gumy z niespodzianką. Podrzucę to tutaj.
Mm.
To jest takie dobre. Chcę więcej. Ojej, co to jest?
Aw.
O nie, wypadł mi ząb.
Ooh.
Kupiła to. Wow, to dopiero rozmiar. Kate, nie dotykaj mojej gumy. Ciwus. Nie wyobrażam sobie, jak to się zmieści w mojej buzi.
Mmm.
Myślę, że najważniejsze to zacząć. Ja też chcę. Ech, tak jak mówiłem, ostatni kawałek się nie mieści. Pomóż mi! Utknął!
Ooh.
Fu, to obrzydliwe! Kate, no dalej! Ciągnij mocniej! Staram się! Gigantyczne mentosy, co za szczęście!
Wow.
A gdzie jest moja porcja? I to wszystko?
Oh no!
To bardzo malutkie opakowanie.
No. Mm.
Dobra, zjem to, co mam. Ja też już zacznę. Otwieramy. Ale dużo drażetek.
Wow.
Zak, nawet nie patrz w ich stronę.
Mm-mm.
Zlepię to wszystko w jednego Mentosa. Gotowe. Teraz dodamy arbuzowe akcenty i odrobinę coli. Zak, to dla ciebie. A ja przygotuję się na prawdziwą eksplozję. Co się dzieje? Udało się! Tylko spójrz, ile piany! Czyż to nie wspaniałe? KitKat, właśnie to, co trzeba.
Mm.
A gdzie moja porcja? Nie widzę jej nawet pod lupą.
Oh.
Podziel się ze mną. No proszę. Jesteś taki słodki, Zak.
Mhm.
Dobra, podzielę batonik na pół.
Uh-huh.
Dzięki, Kate.
Oh yeah.
Ale to jest pyszne. Zgadzam się w 100%.
Mm.
Wow, to dla mnie? Ekstra.
Wow.
Ale super. Zak, podzielisz się ze mną, prawda?
Mm.
Oczywiście, że nie. Cała ta czekoladowa uczta jest moja. Jeszcze zobaczymy. A masz. Co ty robisz? Nie bądź taka okrutna. Trzeba było od razu się ze mną podzielić. To twoja wina. Zniszczyłaś go.
Mm.
Mimo wszystko to jest pyszne.
Oh.
Whoa.
Mleko i piernikowy ludzik, super połączenie. Bardzo ładnie pachnie cynamonem. No jedz już. Rozpływa się w ustach. Ten smakołyk przypomniał mi o Bożym Narodzeniu.
Mm.
O, a oto i mój piernikowy ludzik. Witaj, przystojniaku. Wystarczy mi mleka, żeby cię w nim wykąpać. O nie, nie mieści się do szklanki. Wiem, co zrobię.
Mhm.
Ludzik weźmie prysznic. Nie! Za późno, Zak. Przykro mi, jesteś ofiarą okoliczności. I to wcale nie sprawia, że czuję się lepiej. Ale udało mi się.
Mm.
Piernikowy ludzik jest zamoczony w mleku.
Skittlesy spadły na mnie prosto z nieba.
Wow.
Muszę ich natychmiast spróbować. Uwielbiam te cukierki, są takie kolorowe. Teraz moja kolej.
Oh my God!
Odsuń się, Zak. Zobaczcie, jaka duża jest ta paczka. Będę potrzebowała drabiny, żeby spróbować tych cukierków. Wow, jestem w środku. To jest taki gigantyczny basen ze Skittlesami.
Mmm.
Ja też zamierzam się w nim zanurzyć. Przesuń się, Kate. Ojej, to miejsce jest naprawdę fajne. Powiedzcie, że to mi się śni. Co ogromną pizzę, nie jakiś tam ogryzek. Z wielką chęcią zjadłbym nawet taki.
Mmm.
Przykro mi, nic już nie zostało. No trudno, mam coś lepszego. Wiedziałam, że dostaniesz ogromną pizzę. I to wspaniale. Zwinę ją w roladę i zjem. Oła, to boli! Ups, przepraszam, Kate. Prawie mnie zabiłeś. Potrzebuję teraz odstresowywacza. Daj mi tę pizzę. Chyba ją przełamałam. Chociaż super to wyszło.
Uh-huh.
Teraz każdy ma swój kawałek.
Mmm.
Zgadzam się. Myślę, że takie porcje nam wystarczą. Ona tam rysuje. Chcę burgera. Burgera? To niezbyt zdrowe jedzenie. Burger? Dobrze, wyzwanie przyjęte. Chcesz burgera? Świetnie. Bierzemy kotleta. Łatwizna, zaraz będzie gotowy. Pomidor musi być. Najpierw go pokroję. Nóż jest jakiś tępy. No nie do końca tak jak chciałem. Dobra, połóżmy pomidora na bułce. A teraz ser. Obejdzie się bez noża. Patrzcie, jaką mam wprawę. No i git. Ojej, kotlet się pali. O nie, jakie gorące. Trzeba było założyć rękawiczki.
A teraz układamy kotleta na bułce. Gotowe. Troszkę się przypalił, ale nie szkodzi. Pora na drugą część bułki. I voilà! Gotowe! Oj, moje biedne ręce! Bułka, kotlet? Nie sądzę. Poradzę sobie bez tego. Jabłuszko, to tego potrzebuje moja wnuczka. I jeszcze jeden zdrowy owoc. Banan. Nie możemy się obejść bez kiwi i pysznych truskawek. Teraz wszystko to ładnie połączymy. I wyjdzie pełen witamin owocowy burger. Wygląda wspaniale. Szefowa kuchni rozpoczyna gotowanie. Zamierzam zrobić najlepszego burgera w historii. Wszystkie składniki już tu są. A te kolorowe kotlety pachną wspaniale. Najpierw cebula. Potem ser i kotlet. I sałata. Trochę sera i marchewki. Nie zapomniałam o kiełbasie. Voila, super burger jest gotowy. Nasze są lepsze. Smacznego, siostrzyczko. No w końcu. Teraz wybiorę najlepszego burgera. Co to jest? Wygląda ohydnie. Masakra, tego na pewno nie zjem. Spójrzmy na to. Wygląda całkiem ładnie. Spróbuję. Nieźle. Uwielbiam owoce, ale to nie jest prawdziwy burger. Wow, co ja widzę! Jaki wielki! O tak, smakuje jeszcze lepiej niż wygląda. Wybieram ten. Wiedziałam, że wygram. No co ty nie powiesz? Czyli niepotrzebnie poświęciłem swoje ręce. A teraz chcę coś fajnego do picia. Coś fajnego do picia? Lemoniada? To pestka już się robi. Zaczynajmy. Piękna szklanka to podstawa. Wysypuję na serwetkę posypkę. Dodaję cukru. Bierzemy piękną szklankę. Zanurzamy w miodzie. I przyczepiamy do niego naszą posypkę z cukrem. Spójrzmy. Idealnie. A teraz troszkę pracy z lodem. Uwielbiam to. To jest takie uspokajające. Lód pierwszej klasy gotowy. Delikatnie wsypię go do szklanki.
Co ty tam robisz? Ach, ci kucharze. Nie wiedzą już, co wymyślić. Przecież lemoniada to cytryny. Oto i one. Wyciskam z nich sok do wody. Cudownie wygląda wspaniale. Spróbujmy. Ola Boga, jakie kwaśne. Trzeba dodać cukru. Najpierw go trochę zjem. Od razu lepiej. Czy tyle wystarczy? Dodam może więcej. A co ja mam robić? Mam genialny pomysł. Wrzucę do blendera kawałki batona i M&M'sy oraz pyszne czekoladowe kulki. Dodam wyśmienitych lodów. I zaleję wszystko mlekiem. Porządnie wymieszam. Wlewam całość do szklanki. Dodam słomkę. Obczaj to, babciu. Drogi chłopcze, sam sobie to pij. Nic nie może być lepszego niż domowa lemoniada. Ojej. Jesteś pewna, babciu? Wątpię. Na czym to ja skończyłam? Aha, czas na borówki. Oraz truskawki. A teraz wlewam wszystko do dzbanka i porządnie mieszam. Borówki wrzucam do drugiego dzbanka. Właśnie tak. Prawie gotowe. Wszystko wlewamy do naszej pięknej szklanki. Dorzucam słomkę. Arcydzieło, nieprawdaż? Wybieraj, Kate. Zacznę od tego. Jaki piękny. O, tak, bardzo smaczne. Spróbuję kolejnego. Wygląda jak woda z cytryną. Ojej, jakie kwaśne! Nie ma mowy. Zdecydowanie nie mój smak. A co to jest? Jakiś dziwny, nieapetyczny kolor, ale spróbuję. Wow, to jest mega pyszne! Zdecydowanie wybieram ten koktajl. Hurra, wygrałem! Brawo, młodzieńcze! Dzięki. Co tam jest? Chcę chipsy. Że jak? Chipsy? Serio? Prościzna. Za pomocą tego urządzenia szybko obiorę ziemniaki.
Świetnie. Tego potrzebowałam. Nie dorównasz mi, moja droga. Całe życie obierałam ziemniaki za pomocą nożyka. Patrz i ucz się. Nie chcę cię smucić, babciu, ale mam już wszystko gotowe. A co ja mam robić z tymi kartoflami? Dobra, spróbuję. Pozbędę się niepotrzebnej skórki. Gotowe. Już wygląda jak chips. Ej, głupcze, zobacz, ile ja mam ziemniaczków. Doskonale. Teraz to wszystko rozłożę na blaszce. Babcia wygląda na pewną siebie. Nie szkodzi, nadal jestem nastawiona na wygraną. Wrzucam ziemniaki do blendera, zalewam mlekiem i mieszam. Wlewam to wszystko do foremek i podpiekam. Dopóki moje ziemniaczane placuszki się pieką, zajmę się awokado. Pozbędę się pestki i wydostanę wszystko to, co najlepsze. Wrzucam do blendera, dodaję soli i trochę pieprzu. Pora na blendowanie. Voila! Sos guacamole gotowy. Co za zapach! Moje idealne chipsy są już prawie gotowe. Jeszcze tylko szczypiorek. Naprawdę myślisz, że takie chipsy wygrają? Nie ma nic lepszego niż stara, sprawdzona klasyka. O, ja już wiem, co zrobię z moimi ziemniakami. Położę je do tostera i będą gotowe w 3 sekundy. Babciu, genialny, co? Czemu to się pali? Kurczę. Są całkowicie czarne. Nie szkodzi, może nie zauważy. Ojej, moje idealne ziemniaczane kotleciki gotowe. Sosik postawię po środku. Co jakieś wynalazki. Smacznego. Zobaczmy, co my tu mamy. Wygląda dobrze. A to? Też całkiem nieźle. O rany, co to ma być? Zwęglone ziemniaki? Masakra. Fuj, ochyda. Wyrzucam to. Spróbuję tych chipesków. Pyszne. Wyśmienite. Ciekawe, jak smakują te. Są jakieś takie niezwykłe i mają sos.
Wow!
Ale dobre. Są naprawdę przepyszne. Niebo w gębie. Bez wątpienia wybieram to. Świetnie, wiedziałam, że moje danie ją zachwyci.
Ciekawe, co będziemy musiały gotować. Chcę frytki. Frytki? Łatwizna. Frytki. Nie szkodzi, dam radę. Frytki. Prościzna. No to zaczynam. Ojej. No dalej. Wyłaź ty głupi ziemniaku. No dalej. Aj. To boli. Jeszcze raz to zrobisz, to będzie bolało ciebie bardziej. To babcia. Tak, tak, to ona. Co? Jesteś moim słodziaczkiem. Teraz wszystko szybko pokroimy. O tak. Położę wszystko do naczynia do zapiekania. I poleję olejem. Nie wolno zapomnieć o przyprawach. Dodamy ich nieco więcej. Nie, już wystarczy. Teraz muszę ją tylko zanieść do zapieczenia. Tylko prawdziwy profesjonalista wie, jak poradzić sobie z ziemniakami. Proszę o uwagę. Idealne plasterki gotowe. Jakie piękne i równiutkie. Nabijamy je na szpikulec i dodajemy przyprawy. Co za wspaniały zapach. I całość wrzucamy do smażenia. No, już prawie gotowe.
Yeah.
Fajnie mi to wyszło. Pachnie rewelacyjnie. Będę smażyć swoje ziemniaki w tosterze. Szybko i sprawnie. A teraz pozostało tylko czekać. I... Świetnie! Wygląda idealnie. Moje ziemniaczki gotowe. Oto i ja wróciłam. A teraz kładziemy wszystkie ziemniaki na talerzu. Ale to apetycznie wygląda. Całość posypujemy zieleniną. I można podawać. Pachnie cudownie. Bez szału. Ja tu mam prawdziwe arcydzieło. No i na zakończenie sos. Jess, wybieraj. Wow, jak dużo ziemniaków. Zacznijmy od tego. Jakiś dziwny kształt. Zmierzmy to. Chyba w porządku. Mogę jeść. Wow, to jest pyszne.
Yeah.
A teraz spróbuję tych w środku.
Bardzo dobre. Zjem jeszcze trochę. No rewelka. Co mamy dalej? Wow, to wygląda pięknie. Jakie złociste. Nawet są sosy. Spróbuję obydwa. Ojej, to jest przepyszne. Bardzo mi się to podoba. Wybieram te ziemniaczki. Moje danie wygrywa. Wiedziałam, że tak będzie. Możecie mi zazdrościć, nieudacznicy. A teraz mam ochotę na jajka.
Okay.
Dobra. To proste. O nie, nie! Rozbiło się. Okej, teraz szybko wyciągnę wszystkie skorupki. Aj, jak gorąco!
Ew.
Dobra, w porządku. Ogarnęłam to. Teraz dodam troszkę soli. O nie, co za pech! Jaka masakra, głupia sól. Ach, teraz się pali. Przykryjmy to. Tak będzie lepiej. Kate, trzeba wszystko robić spokojnie. Patrz, roztrzepujemy jajko, dodajemy mleka i całość mieszamy. Oj, co się stało z moją ręką? Co z nią? Babciu, pomogę ci. Aj! Co, już nie można pożartować? Dodam soli i wylewam wszystko na patelnię. Potrzymaj to, kochanie. A teraz trzeba... O, zobacz, co robi nasza sławna szefowa kuchni. Najpierw dodajemy wody. Potrzebna będzie też folia. Rozbijamy do niej jajko. Zamykamy i zanurzamy we wrzącej wodzie. Za chwilę wyjdzie nam coś fajnego. O, już czas wyciągać jajko. Gotowe. Wykładamy je na talerz i posypujemy solą. Wspaniale. Śniadanko gotowe. A ja swoje danie posypię ziołami i dorzucę kilka pomidorków. Wygląda super smacznie, babciu. A co tobie wyszło, dziecinko? U mnie? Kurczę. Zupełnie zapomniałam. To okropne. Nie powinnaś zbliżać się do kuchenki, młoda damo. Jesteśmy gotowe. No to zobaczmy, co my tu mamy.
Co to jest? Coś dziwnego. Nie mam zamiaru tego próbować. A co wygląda dobrze?
Hmm?
Sprawdźmy to. Rozpadło się. Ojej, to coś paskudnego. Nie ma mowy. To nie dla mnie. Okej. A co tu jest? Wygląda apetycznie. I pachnie naprawdę pięknie. O tak, to jest pyszne. Wybieram to. Wygrałam? Naprawdę? Wygrałam! Ojej, coś mi strzeliło w plecach. Wszystko w porządku. Teraz chcę koktajl mleczny. No dobra. Co może być prostszego niż mleczny koktajl? Okropna szklanka. Wezmę inną. To odpowiedni rozmiar. Przydadzą mi się misie Haribo. Nie można się bez nich obejść. Nasypiemy ich troszkę do środka i dodamy nasze ulubione chipsy. No i Coca-Colę. Super. Sama chciałabym tego spróbować.
Wow.
Czas to wszystko wymieszać. Ekstra. Wlewamy mleko. Bierzemy czekoladę. Och, jaka apetyczna. Dodajemy czekoladę do mleka i ciągle mieszamy. Próbujemy. To, co trzeba. Wlewamy do kubka.
Hooray!
Dorzucamy kilka pianek marshmallow. Wiem, że moja wnuczka to lubi. A na koniec dodajemy ładną słomkę do dekoracji. Zobacz, jak pięknie mi to wyszło. Jak dla mnie nie bardzo. Okej, polejemy szklankę sosem czekoladowym. A teraz lody.
Wow.
Wylewam tu też słodką nutellę i pyszne mleczko. Zamykamy to wszystko i mieszamy. Gotowe. Teraz wlewamy do szklanki to, co nam wyszło. Dekorujemy waniliową pianką. No i oczywiście Oreo. Posypię jeszcze całość czekoladowymi wiórkami i dodam czekoladowe kulki. Idealnie.
Ooh la la.
Wow. Chciałabym tego spróbować. Jesteśmy gotowe. Ojej, mnóstwo smakołyków. Tu jest coś dziwnego. Ble. Nie mogę na to patrzeć.
O, a tu mamy coś słodkiego. <gasps> Jakie pyszne pianki marshmallow. Odlot! Ten napój jest pyszny. Ojej, a to też wygląda niesamowicie. Spróbuję. O tak, smakuje rewelacyjnie. To przecież Oreo. Pyszota. Wygrywa ten koktajl mleczny. Pyszności. Tak, tak, wiedziałam. Kurczę, co za porażka. A tak bardzo się starałam.